Maszyna jedzie na serwis. Awarie, jakieś tam usterki się zdarzają. I chuj, nie pojedzie. I stoi kurwa na środku pola, kurwa. A odbieram maszynę zastępczą na czas naprawy. Kurwa, ale to są cyrki jak chuj. A jaki to jest problem? To się dowiecie. Na samym początku bardzo chciałem podziękować firmie Agros Wrońscy za to, że na czas naprawy tej ładowarki mojej byli w stanie podstawić taką samą maszynę z tym samym mocowaniem, żeby po prostu nadal mogłem pracować. A wynikła taka sytuacja, że po prostu i mój mały Weidemann nawalił, a że jest okres świąteczno-noworoczny, no to wiadomo, wszystko idzie opornie, jak i części, jak i robota, wiadomo. Miałem przyjemność pracować Weidemannem T7042 przez około ile dni? 4 dni, 5 dni, coś takiego. No i powiem wam szczerze, no dużo się nie różni od tej mojej, nie? Tylko że ma te obciążniki, No i ma 4,2 tony udźwigu, więc warto czy nie warto, powiem szczerze, no i na mocniejsze na motorze oczywiście jest, ale moim zdaniem ona już by była, no ona gabarytowo nie jest większa, ona by taka mogłaby być, ale dla mnie po co? Po co mi to? Materiałów bardzo dużo mam nagranych, nagrywałem to tylko i wyłącznie dla mojego kolegi sprzedawcy Mateusza, którego bardzo pozdrawiam. Miała ta maszyna takie jazdy, że podczas włączania silnika było brak reakcji na gaz oraz jazdy przód. Trzeba było multum razy, niekiedy 2, 3, 4, niekiedy 10 razy zgasić i odpalić ładowarkę, żeby po prostu reagowała na gaz i miała jazdę przód-tył. No nie ukrywam, już denerwowało mnie to przez jakiś czas. Ale wiadomo, no każda maszyna ma jakieś choroby wieku dziecięcego. No i możecie sobie to zobaczyć na filmikach, który teraz załączę. No i jeszcze jest taki problem, że dajesz rewers do przodu, rewers do przodu, do zadku.
I nic. No zgasiłem, zgasiłem, no i dalej jest to samo, zresztą widzisz, że jeszcze koła nie ustawione. Dalej to świeci. Zobaczymy, no. Patrz, dobra, jazda przód tył na razie działa teraz, nie? Ale patrz. Ani to nie działo. Ani to nie działo. Ani to nie działo. Ani zamykanie, otwieranie odsprzętu nie działo. Nie działo. Wentylatory działają. Wycieraczki działają. Ale tu te główne, na przykład to, wentylator w ogóle nie działa. Ja już też na początku kombinowałem, czy ja coś źle użytkuję. Całą instrukcję obsługi sobie przeleciałem z tego Weidemanna, przeczytałem i wszystko, no ale no tutaj nic nie ma, żeby po prostu mógłbym coś, cokolwiek ustawić. Naprawdę teraz, co wam powiem, to jest najlepsze. Pierwsza usterka była taka, tak jak na załączonym filmiku, jak może znajdę. Była sytuacja emisji spalin, DPF. Co się okazało? No, nowa maszyna, padnął czujnik, sonda z wylotu z DPF-u. A dlaczego padnął? Pytajcie mnie, a ja was. No po prostu musiał być wadliwy i tyle, no. Wymienili, wszystko grało, ale w międzyczasie również była ta druga usterka właśnie z tą jazdą przód-tył. Ale powiązaliśmy to właśnie z tą usterką na początku z tym DPF-em, no bo jeżeli nie ma reakcji na gaz, no to może być to tego też przyczyną. Ale no po usunięciu tej usterki DPF-u, no to w tym momencie no nadal to trwało. Więc kombinowaliśmy dalej. Przyjechał serwis, sprawdzili co i jak. No ale wgrali oprogramowanie, ale no nic to nie dało, tylko pogorszyło. A co się pogorszyło? No pogorszyło się, że potem nie było, wolny spływ nie działał, nie, odpinanie nie działało, wentylator zwrotny nie działał.
Zdarza się. Ja to rozumiem i każdy normalny człowiek, który wie, że różne przypadki się zdarzają przy wgrywaniach oprogramowania, ale no tu jest ważna kwestia. Tak mi to tłumaczono przy wymianie, podmienieniu oprogramowania, no trzeba też różne konfiguracje uruchomić, czyli na przykład jeżeli ktoś ma kamerę na tyle, no to trzeba tę kamerę na tyle uruchomić. To jest, można powiedzieć, tak na moje myślenie, bardziej konfiguracja szczegółowa, czyli po prostu trzeba to zaznaczyć, że to ma być, a poszło to troszeczkę inaczej, nie? Ale zrobili chłopaki, na razie hula, na razie jeździ i oby tak dalej. Wiadomo, każda maszyna ma jakieś choroby wieku dziecięcego. Kto wie, ten rozumie, ale naprawdę ta na początku mnie maszyna doprowadziła do szału, nie? <laughs> Ale no, wiadomo, no nic w życiu piękno nie jest. Tutaj dołożymy jeszcze, ja akurat kamery wstecznej nie mam, ale tutaj tą kamerę sobie dołożymy. Automatyczny zaczep dołożymy. No nie było możliwości konfiguracji, no bo ta maszyna jednak już taka była, nie? I jedynie co mi to ta kamera, zaczep automatyczny, no i tutaj oświetlenie teleskopu sobie dołożymy, no bo tylko tutaj jedną wiązkę trzeba będzie dołożyć, a tutaj na tyle kable są. A przycisk, jak patrzyłem, bo z teleskopu światła są tutaj i tylko bym musiał sobie to tu rozebrać jakimś sposobem, jeszcze nie wiem jak. Czy tutaj jest styczka do tego? Bo tutaj jest normalnie teleskop namalowany i światło, ale po co mi to, że tu jest namalowane? Wystarczy, żeby przycisk będzie działać, nie? No ale to trzeba zobaczyć, czy to w ogóle idzie podłączyć, czy trzeba będzie przycisk wymienić i tyle. Więc nie wszystko jest takie straszne, jak na początku wygląda. Tak jak na samym początku wejście do tego filmiku. Ale będzie hulać. Pozdrawiam i może do następnego filmiku. Na razie.